Witajcie w świecie kina lat dziewięćdziesiątych, gdzie każdy film otwierał drzwi do odmiennych emocji i doświadczeń. Dziś przybliżymy jeden z ciekawszych tytułów tego okresu, Pocztówki znad krawędzi, który w reżyserii Mike'a Nicholsa powstał w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Ta produkcja to adaptacja powieści Carrie Fisher, aktorki znanej głównie z roli księżniczki Lei w Gwiezdnych Wojnach. Książka została opublikowana zaledwie trzy lata wcześniej, a Fisher swoją historię przekształciła w scenariusz filmowy. W warstwie muzycznej do filmu przyczyniła się nagradzana artystka Carly Simon, która zdobyła uznanie dzięki swojemu wyjątkowemu stylowi. W obsadzie filmu można było zobaczyć wiele znamienitych nazwisk, które przypominają nam o kultowych produkcjach z tamtej epoki. Ale jak dobrze znasz filmy z lat dziewięćdziesiątych? Jeśli potrafisz zidentyfikować swoje ulubione tytuły i odgadujesz je bezbłędnie, masz szansę na uzyskanie stuprocentowej trafności podczas naszego quizu. Zachęcamy do spróbowania swoich sił, bo warto poznać nie tylko popularne produkcje, ale także te mniej znane. Choć Pocztówki znad krawędzi nie zdobyły ogromnego uznania komercyjnego, film ten osiągnął wiele kulinarnych sukcesów artystycznych. W Polsce, w roku tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym, tuż po premierze na dużym ekranie, przyciągnął ponad sto tysięcy widzów, co stanowiło trzydzieste dziewiąte miejsce w krajowych wynikach tego okresu. Mimo skromnej sprzedaży biletów, film bronił się jako przykład doskonałego rzemiosła filmowego. Platforma Rotten Tomatoes przyznała mu imponującą ocenę osiemdziesiąt trzy na sto. Produkcja zdobyła także dwie nominacje do prestiżowych Oscarów w kategoriach Najlepsza aktorka pierwszoplanowa oraz Najlepsza piosenka, której autorką był Sheldon Silverstein. Nominacja dla Meryl Streep była szczególnie znacząca, ponieważ była to jej dziewiąta nominacja w karierze, a obecnie może poszczycić się rekordem dwudziestu jeden nominacji i trzema statuetkami. Pocztówki znad krawędzi zdobyły również trzy nominacje do Złotych Globów oraz dwie nominacje do BAFTA. Film opowiada historię Suzanne Vale, młodej aktorki, która stara się zaistnieć w Hollywood. Jak się okazuje, nie jest to łatwe, a młoda artystka boryka się z licznymi uzależnieniami, które utrudniają jej karierę. Producenci postanawiają jej pomóc, zatrudniając osobę, która ma nadzorować jej życie. Wybór pada na Doris, byłą gwiazdę musicali, co prowadzi do wielu komicznych sytuacji, a ich relacja nie jest całkiem prosta. Zarówno Suzanne, jak i jej matka mają trudności z porozumieniem się, a Suzanne czuje ciężar porównań do matki, która posiadała spektakularną karierę. Dziś ten film, zasługujący na uwagę, można zobaczyć w telewizji. Emisja zaplanowana jest na czternastego września o godzinie dwudziestej na kanale T V P Kultura. Mamy nadzieję, że nasz krótki przegląd pocztówek znad krawędzi przyciągnął Twoją uwagę i być może skłonił Cię do refleksji nad tym, jakie historie i doświadczenia niesie ze sobą to niezwykłe dzieło. A może wywołał w Tobie chęć sięgnięcia po tę klasykę? Jeśli masz pomysły na tematy, którymi powinniśmy się zająć, nie wahaj się podzielić z nami swoimi przemyśleniami.